W dobie błyskawicznie rosnącej na konsolach popularności cyfrowej dystrybucji objawia się także jej największy wróg – wygasające licencje. Gdy do tego dojdzie, dana produkcja znika z cyfrowych sklepów, a my tracimy możliwość poznania ją, oczywiście w ten legalny sposób, o ile nie kupiliśmy ją w odpowiednim czasie. Co kilka miesięcy z cyfrowych zasobów znikają kolejne gry i tak dzieje się od kilku lat. Z tego powodu utraciliśmy dostęp do wielu perełek. Jedną z takich produkcji jest Scott Pilgrim vs. The World The Game, które pojawiło się na PlayStation 3 i Xboxie 360. Niewiele jest gier, których nie możemy już kupić, a których mi autentycznie żal. Na szczęście sam kupiłem Scott Pilgrim vs. The World The Game krótko po premierze, gdy nakręcony świetnym w moim odczuciu filmem, chciałem więcej produkcji na bazie komiksów Briana Lee O'Malley'a. Produkcję growego Scotta Pilgrima zlecono ekipie Ubisoft Montreal, a całości doglądał O'Malley wraz z reżyserem filmu Edgarem Wrightem. Gra zadebiutowała na PlayStation 3 10 sierpnia 2010 roku, a na Xboxie 360 2 tygodnie później. Produkcję doceniono w recenzjach, choć narzekano na brak opcji prostego dołączenia w kooperacyjnej zabawie. Poprawiono to w aktualizacji, która pojawiła się razem z pierwszym DLC dodającym do Scotta postać Knives. Jednocześnie zapowiedziano kolejny dodatek, który miał dodać postać Wallace'a oraz opcję gry sieciowej. Nie wiadomo dlaczego temat zniknął z radarów na wiele długich miesięcy. DLC pojawiło się znikąd w marcu 2013 roku, niejako w formie ostatniego tchnienia gry, która zniknęła z cyfrowych sklepów w grudniu 2014 roku. Co prawda jeszcze przez jakiś czas dostępna była do zakupu jako kody w sieci Best Buy w USA, ale i te źródełko szybko zniknęło. Od tego czasu każdy, kto nie zdążył gry kupić lub o niej po prostu nie wiedział, a nie ma dostępu do konta kogoś, kto Scotta Pilgrima kupił, niestety w legalny sposób nie zagra. Scott Pilgrim u podstaw jest prostym beat'em upem, który do samego gatunku nie wnosi żadnej konkretnej rewolucji, ale wszystkie filary są na tyle dobre, że tych rewolucji nam nie brakuje. Podczas produkcji postanowiono inspirować się nie tylko klasyką gatunku pokroju Double Dragon czy River City Ransom, ale także Super Mario World. Na tym referencje jednak się nie kończą. Gra, podobnie jak komiks i film, dosłownie zanurza się w odniesieniach i zapożyczeniach z innych produkcji. Street Fighter, Mega Man, Kirby czy Final Fantasy to tylko wierzchołek góry lodowej. Rozpoczynając grę dostajemy do wyboru czterech bohaterów: Scotta, Kim, Ramonę i Stevena. Po ukończeniu gry dochodzi Nega Scott, a w DLC Knives oraz Wallace. Rozgrywka, jak w większości klasycznych beat'em upów, toczy się na dwuwymiarowych planszach, gdzie idąc w prawo klepiemy kolejnych przeciwników, by na końcu walczyć z jednym z byłych chłopaków Ramony.
Każdy z bohaterów dysponuje słabym oraz mocnym ciosem, rzutem, blokiem, unikiem, ciosem specjalnym, a także trybem X, gdzie jesteśmy w stanie wykonywać długie kombinacje ciosów. Po drodze zbieramy monety, które potem wydamy albo na leczące nas i poprawiające statystyki żarło, albo na książki, komiksy i winyle, które zapewniają przyrost punktów doświadczenia. Grając w kooperacji możemy pomagać partnerowi, lecząc go, a także cucąc, gdy dostanie zbyt dużo ciosów. Siłą Scotta Pilgrima jest jego przystępność, sensownie wyważony poziom trudności oraz przyjemna walka, która idealnie wyważyła dostępne kombinacje ciosów z rozbudowaniem systemu walki. Swoje robi także wyjątkowo udana ścieżka dźwiękowa, którą skomponowała popularna ekipa chiptunowa Anamanaguchi. Ich utwory to miód na uszy, pasujące idealnie do opartej o sprite'y pikselowej grafiki, a motyw z pierwszej lokacji, Another Winter, to dla mnie małe arcydzieło. Jeśli więc kupiliście kiedyś grę, a jakimś cudem zapomnieliście o tym fakcie, to polecam wygrzebać PlayStation 3 lub Xboxa 360 z szafy i odpalić Scotta Pilgrima. Jeśli jednak nie było dane wam zakupić tego tytułu, to popytajcie po znajomych, poproście o udostępnienie konta lub konsoli i zagrajcie, bo warto. Jeśli jednak nie macie takiej możliwości, to cóż, pozostaje żałować albo liczyć, że gra wygrzebie się kiedykolwiek z licencyjnego piekła i wróci na obojętnie jaką, byleby żywą platformę.